Teraz w tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie trzecie do zadania dziesiątego. Wyznacz wzór funkcji kwadratowej f w postaci kanonicznej, zapisz obliczenia. Postać kanoniczna funkcji kwadratowej zapisana symbolicznie to jest f od x równa się a razy x odjąć p, to do potęgi drugiej i dodać q, gdzie p to jest nic innego jak x wierzchołkowe, natomiast q to jest nic innego jak y wierzchołkowe. Współrzędne wierzchołka już odczytywaliśmy z wykresu tej funkcji, rozwiązując zadanie pierwsze, czy pytanie pierwsze do zadania dziesiątego i powiedzieliśmy sobie, że to jest ten punkt, który no, w tym przypadku ma współrzędne jeden i osiem. Co to oznacza? To z kolei oznacza, że my te dane możemy podstawić do wzoru symbolicznego postaci kanonicznej. Ja tutaj na razie ten wzór symboliczny przepiszę. No i teraz my wiemy, że nasze x wierzchołkowe jest równe liczbie jeden, czyli ja tutaj zapiszę, że to jest równe jeden, natomiast y wierzchołkowe jest równe liczbie osiem i te dane tutaj podstawię, czyli uzyskujemy f od x, który jest równy a razy x odjąć jeden do potęgi drugiej dodać osiem. Natomiast brakuje nam tutaj jeszcze wartości tego współczynnika a. Natomiast jeżeli my znamy jakikolwiek inny punkt, który należy do wykresu tej funkcji, czyli na przykład punkt A, który ma współrzędne minus jeden i zero, no to możemy współrzędne tego punktu podstawić tutaj do tego wzoru. No równie dobrze moglibyśmy sobie wybrać nasz punkt B, który ma współrzędne trzy i zero. Moglibyśmy sobie wybrać punkt C, który ma współrzędne, policzmy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i zero. Lub moglibyśmy też podstawić współrzędne wierzchołka. My sobie podstawimy współrzędne punktu A. Ja tutaj zapiszę, że A to jest punkt, który ma współrzędne minus jeden i zero. I jak to z każdym punktem bywa, także i punkt A ma dwa, dwie współrzędne, x-ową i y-ową. No i tutaj, jeżeli chcemy wyznaczyć y, wartość wyrażenia a, czy liczby a, to musimy pamiętać o tym, że wykres funkcji kwadratowej to będzie parabola, która będzie opisana wzorem y równa się, w tym przypadku a razy x odjąć jeden do potęgi drugiej plus osiem. No i teraz współrzędną x-ową, czyli minus jeden podstawiamy pod x, natomiast zero, czyli współrzędną y-ową pod y tutaj, dzięki czemu my uzyskujemy zero, to się równa a razy minus jeden minus jeden do potęgi drugiej plus osiem. I teraz takie równanie musimy rozwiązać, czyli tutaj będziemy mieli zero, które jest równe a razy minus dwa do potęgi drugiej plus osiem, czyli zero to się równa a razy cztery plus osiem. Ja tutaj teraz Przeniosę rozwiązanie w to miejsce. A razy cztery to jest nic innego jak cztery a, czyli zero będzie równe cztery a plus osiem. Ja teraz to równanie zamienię stronami, czyli będziemy mieli cztery a plus osiem równe zero. I takie równanie trzeba teraz rozwiązać, czyli będziemy mieli cztery a, które jest równe minus osiem. No i dzielimy wszystko po stronie na cztery, czyli na wartość, która stoi tutaj przy niewiadomej, dzięki czemu uzyskujemy a, które jest równe liczbie minus dwa. I teraz liczbę minus dwa podstawiamy tutaj, no akurat nie w tym miejscu, ale w tym miejscu pod a, uzyskując na tej podstawie f od x, które jest równe minus dwa razy x odjąć jeden do potęgi drugiej plus osiem. I to już jest nasza ostateczna wersja w postaci kanonicznej, o którą byliśmy proszeni w pytaniu trzecim do zadania dziesiątego.